Jest ciepły letni poranek 26 czerwca 1934 roku. Na krakowskich plantach gromadzi się spory tłum gapiów. Pobliskie ulice są szczelnie obstawione kordonem policyjnym. Punktualnie o godzinie 9 rano w mieszkaniu przy ulicy Potockiego 12, obecnie Westerplatte, rozpocznie się wizja lokalna, która ma być zwieńczeniem wielotygodniowego śledztwa mającego na celu wyjaśnienie okoliczności makabrycznej zbrodni, do której doszło tutaj ponad miesiąc wcześniej. 14 maja zostało okradzione mieszkanie znanego w Krakowie doktora Józefa Nussenfelda, ordynatora w szpitalu gminy wyznaniowej żydowskiej. W środku znaleziono ciało służącej, Anny Garncarzówny, która jako jedyna przebywała wówczas w mieszkaniu i którą włamywacze brutalnie udusili kitlem właściciela. Całość skradzionego majątku została oszacowana na 100 tysięcy złotych. Już w kilka dni po dokonanej zbrodni potencjalni sprawcy zostali wykryci, jednak ich pojmanie stało się dopiero początkiem długich czynności procesowych. Ostatecznie zatrzymano 5 osób, a głównymi prowodyrami mieli okazać się dwaj studenci krakowskiej ASP. Nad ostatecznym wyjaśnieniem przebiegu zbrodni pracował cały zespół śledczych, wykorzystujący metody zaczerpnięte z nurtu nowej kryminologii. Jednym z zastosowanych środków było jak najdokładniejsze odtworzenie przebiegu zbrodni przy udziale sprawców. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa znajdują się dwie fotografie wykonane przez reporterów Agencji Fotograficznej Światowid, dokumentujące przebieg tej jednej z pierwszych wizji lokalnych, która została przeprowadzona w Krakowie. Wielomiesięczny proces, dokładnie relacjonowany przez prasę, zakończył się ostatecznie 1 października 1934 roku. Szóstego dnia rozprawy zapadły wyroki skazujące oskarżonych na wieloletnie kary więzienia i utratę praw obywatelskich. Doktor Nussenfeld wyprowadził się z feralnego miejsca i zamieszkał przy ulicy Karmelickiej.